Jedna wielka manipulacja i kłamstwo Rasa zagrał temu Arinowi tak, jak właśnie chciał, a prawda jest zupełnie inna odnośnie jego rodziców. I właśnie dziś o tym, a więc zapraszam was już do filmu. W nowym trzecim sezonie Arin jest z Rasem, trzyma się z nim tylko dlatego, że on jako jedyny może mu pomóc ich znaleźć, jego rodziców. A tu się okazuje, że jego rodzice Arina w cudzysłowie nie żyją. To doszczętnie dołuje Arina, ale prawda jest zupełnie inna. Jay w ostatnich słowach pierwszej części sezonu trzeciego mówi, że jego rodzice żyją, ale jak to, czyli Ras kłamie i manipuluje Arinem? No kto by się spodziewał, tak jak właśnie myślałem, tak właśnie jest. Wszystko to kłamstwa. No właśnie, słowa Jaya. Powiedział, że Ras kłamie i wie dokładnie, gdzie przebywają i żyją jego rodzice. Wspomniał też, że jest to dziwny departament, czyli może był to zaplanowany cel Rasa. Może dojrzał już wcześniej w Arinie jakiś potencjał i jak jego rodzice byli wysyłani po fuzji, to maczał w tym jakoś palce. Stąd teraz może nim grać i manipulować, jak mu się podoba. A przy okazji nawet zgarnął Sorę, czyli drugiego ucznia Lloyda. Czyżby jego plan szedł po jego myśli? Ciekawi mnie cel i plan Rasa na Arina, czy zrobił to faktycznie, bo dojrzał w nim coś tak wyjątkowego, czy może jego mistrz mu powiedział, że ej, ten błąd wydaje się silny, odbij go i tu masz jakiś podstęp. Nie brzmi to głupio, Arin mimo braku mocy żywiołu może przenosić Spinjitzu na różne obiekty. Już umie złom jego wersję oczywiście. To bardziej z emocji wychodząca, więc, więc też na pierwszego lepszego raz nie trafił, więc czy to był jego lub jego mistrza cel? Prawdopodobnie sądzę. A najlepsza w tym wszystkim będzie reakcja Arina, gdy dowie się, że to wszystko nieprawda, że to wszystko, co robił, te treningi, jego motywacja i to, co raz mu powiedział, to była jedna wielka nieprawda i jedno wielkie kłamstwo. Został porządnie okłamany, by pomógł Razowi osiągnąć swój cel, który jest związany ze smoczą ikoną między innymi, którą Raz cały czas trzyma przy sobie. Przykre jest to, że właśnie Raz go tak wykorzystał w ten sposób, w brutalny sposób okłamał, tylko by osiągnąć swój cel, ale mogliśmy się tego spodziewać, bo to Ninjago i co drugi antagonista by tak zrobił. Podobnie było z Kiełogrzmotem i Zakazaną Piątką w tym sezonie X T w sumie. Powiem tak, ciekawie się zapowiada, nie mogę się doczekać kontynuacji ich zmagań razem, jak i nie mogę się doczekać, aż prawda wyjdzie na jaw, a wy co sądzicie o tym? Dajcie znać tam na dole w komentarzu, słyszymy się już niebawem i hej!